Żłobek i przedszkole przy ulicy Świętochowskiego w Jelczu-Laskowicach funkcjonuje już od kilku tygodni. Nowo powstały obiekt cieszy dzieci i rodziców. Znajdziemy tu otwartą przestrzeń i nowoczesne rozwiązania.
Żłobek funkcjonuje w całości, są to cztery grupy, w każdej grupie jest dwadzieścia cztery dzieci. Przedszkole na ten moment funkcjonuje jako jedna grupa, od września będzie już w całości.
Na powierzchni około tysiąca sześciuset metrów kwadratowych zlokalizowano między innymi część biurową, salę dydaktyczną, kuchnię, jadalnię, szatnię i salę sensoryczną.
Wszystko nowe mamy, nowe mamy y, krzesełka, stoliczki, wszystkie meble, zabawki, wszystko świeże takie, więc wydaje mi się, że to też jakby ma duży wpływ na to, że ten komfort pracy jest taki, no super.
Jest to budynek, w którym mieści się żłobek publiczny, reaktywowany po wielu latach, bo kiedyś był w mieście żłobek publiczny, później był zlikwidowany i po wielu latach udało się reaktywować publiczny żłobek z czterema oddziałami. Dzisiaj mamy dziewięćdziesiąt sześć dzieciaczków w żłobku i czynny jest jeden oddział przedszkolny.
W takim żłobku i przedszkolu po prostu aż chce się przebywać. Duże przeszklenia na ogród i kolorowe wnętrze zachęcają dzieci do miłych powrotów.
Mamy cztery sale, które służą na co dzień, są to sale dydaktyczne. Oprócz tego jest jedna sala sensoryczna, bardzo duża, gdzie dzieci będą mogły się rozwijać i sala widowiskowa, rytmiczna, gdzie będą przedstawienia i różnego rodzaju widowiska.
Żłobek i przedszkole w Jelczu-Laskowicach wybudowano jako demonstracyjny budynek użyteczności publicznej, co oznacza, że obniżono klasę energetyczną poprzez między innymi odnawialne źródła energii. Na dachu znajdziemy rośliny, a w ogrodzie zbiornik na deszczówkę z systemem podlewania.
Mamy z każdej sali wyjście na, na swój taras, y, jest, sala jest przestrzenna, mamy dużo zieleni, mamy gdzie z dziećmi wyjść, więc jakby to też dużo nam ułatwia pracę, tak? Po każdym praktycznie takim posiłku, jak jest wolna przerwa, możemy po prostu z tymi dziećmi się przejść, czy właśnie na plac zabaw, czy, czy w koło terenu, więc to też jest super.
Na budowę placówki Urząd Miejski pozyskał dofinansowanie z Unii Europejskiej w wysokości siedmiu milionów złotych. Całość inwestycji wyniosła blisko dziesięć milionów złotych.